Tatusiu, tatusiu, proszę, kup mi samolot, ja chcę sobie polatać jak wszyscy.
Synu, ale jak to samolot? Przecież ty jesteś za mały na prowadzenie samolotu.
Ale ja chcę być tak wysoko, wiesz, tato, nad chmurami sobie latać, ale to by było super.
Nie ma żadnego samolotu, nie zawracaj mi głowy i idź do swojego pokoiku.
No nie, tato, naprawdę. <laughs> On mi nie chce kupić samolociku. No to w takim razie sam sobie go kupię. Żegnaj, tato. Idę wyruszyć w podróż po najlepszy samolot. O tak! I jesteśmy już na lotnisku. Wow, co to jest za wieża lotniskowa? I ja cię kręcę, ile tu jest samolotów. Ja tam widzę jakiś diamentowy samolot, ale kozacko, muszę do niego podejść. To jest najlepszy samolot, jaki widziałem w życiu. On ma wszystko diamentowe. Muszę do niego wsiąść i się nim przejechać. O tak, ale się cieszę.
Bobasku, chwileczkę, nie dotykaj tego samolotu, to jest jeden z lepszych samolotów.
Wow, ty jesteś pilotem, ty sterujesz tym samolotem, naprawdę?
Tak jest, chcesz zobaczyć środek tego samolotu?
No pewnie, że tak, pilocie, proszę, pokaż mi, co jest w środku.
Proszę bardzo, w takim razie masz schodki i zobacz sobie z góry, tylko nie wchodź.
Ja nie mogę, ale tu jest diamentowo, wszystkie siedzenia są pokryte diaksami. Wow, to jest moje marzenie, nawet kierownica jest diamentowa.
Tak, ten samolot ogólnie kosztował trzysta tysięcy diamentów i jest bardzo drogi, ale koniec tego, może ci pokażę jakieś inne.
Masz więcej samolotów? Ale super, jasne, pilocie, pokaż mi, co tam masz.
O tak, tutaj są dwa samoloty moje, zobacz, tu są takie wielkie garaże.
Jo, tutaj w środku jest samolot, naprawdę, ale kozacko.
Proszę bardzo, teraz zobacz jeden z moich ulubionych samolotów.
Wow, ej, ale on superaśnie wygląda. Nie jest taki fajny jak ten diamentowy, ale i tak jest mega w porządku.
Ale ej, nie dotykaj tutaj skrzydeł, bo ja go myłem. Wiesz, o co chodzi, Bobasie, nie dotykaj.
Jasne, pilocie, przepraszam, już nie będę do niego podchodzić, okej? A co się znajduje tutaj, w tym drugim garażu?
Tutaj jest jeden z takich samolotów wojskowych, on jest naprawdę bardzo szybki, proszę go naprawdę nie dotykać.
Wow, ale on jest wielki, no nie, ale bym chciał sobie nim przejechać się. Dlaczego nie mogę? Proszę, pilocie, czy nie mógłbym na przykład wsiąść do tego diamentowego samolotu? Tylko na sekundkę, proszę, nigdy nie byłem w samolocie, a chciałbym sobie pojeździć.
Absolutnie, Bobasie, nawet nie dotykaj go!
Czekaj, pilocie, dlaczego wyciągnąłeś pistolet? Nie podoba mi się to.
Nie podchodź tutaj, bo skończysz jak ten struś! Odwal się, strusiu, stąd!
Co się stało z tym strusiem, pilocie? Dlaczego ty taki jesteś? Ale ja chcę dotknąć tego diamentowego samolotu, proszę!
Nie dotykaj go, masz zakaz!
Ała, dobra, przestań mnie bić już, dobra.
Nawet tutaj nie podchodź, jak wygrasz ze mną w wyścigu samolotów, to może ci go dam.
Jak to wyścig samolotów z tobą, ale przecież ty jeździsz samolotami dwadzieścia lat.
Idź, Bobasie, znajdź swój samolot, na razie!
Dlaczego ten pilot był dla mnie Taki niemiły, nie wiem, ale musimy znaleźć jakiś samolot. Chwila, co tu jest?
O tak, dobrze, że złożyłem mój pierwszy samolot ze śmietnika. Chyba go sprzedam. Ciekawe, ile za niego dostanę.
Chwileczkę, panie bezdomny, czy pan chce tutaj sprzedać pana samolot? Ja bym go kupił.
Ale Bobasku, ciebie nie będzie stać, on kosztuje sto tysięcy diamentów.
Jak to sto tysięcy diamentów za taki gruchot? To jest najgorszy złom.
No dobra, chociaż sprzedałbym go nawet za coś, żebym mógł pod czymś spać, bo nie mam żadnego dachu nad głową.
Ej, w sumie mogę ci chyba coś takiego dać, bo mam taki oto namiot. Zobacz, pasuje ci?
O ja, ten namiot wygląda świetnie, będę mógł pod nim spać?
No pewnie, że tak, jest twój, ale ty mi dajesz w zamian twój samolot.
W porządku, bierz sobie go, a ja idę się położyć tutaj.
Ale super, mamy pierwszy samolot, tylko on jest taki słaby, no nie wierzę. No nic, wsiadamy do środka, uwaga! Jesteśmy w środku tego samolotu i teraz pokażemy temu pilotowi, że możemy latać, tylko ten samolot jest taki słaby, on nigdzie nie poleci.
Chwileczkę, Bobasu, co ty sobie za samolot ogarnąłeś? Ale on jest biedny, ja nie mogę, ty nawet nim nigdzie nie odlecisz.
Co ty mówisz, pilocie? Wyzywam cię na pojedynek, dawaj, wsiadaj w swój samolot, a ja odpalę ten.
Tym słabym samolotem pff, nie ma opcji, musisz sobie ogarnąć jakiś lepszy, bo tutaj zaraz się rozpadnie.
No dobra, masz rację, nie jest on najlepszy, ale jeszcze ci pokażę, musimy mieć lepszego samolota. Patrzcie, tutaj jest jakiś super samolot, ej, ale bym sobie nim przejechał się. Może uda nam się go jakoś wymienić, ale to jest chyba czyjś, no nie wiem, podejdźmy do niego, patrzcie, jaki on jest wielki.
Ej, ty, zostaw mój samolot, nie zbliżaj się, ty biedaku.
Poczekaj, ja nic nie chciałem zrobić, chciałem się tylko zapytać, skąd pani ma taki super samolot.
To nie twój interes, a ty do niego się nie zbliżaj, bo jesteś strasznie słaby.
Ej, dlaczego tak mówisz? Proszę, nie mogę pożyczyć tego samolotu, ja go oddam.
Nie ma opcji, nie dam ci tego samolotu. Nie widzisz, jak ty wyglądasz, ty śmierdzisz, masz takie odpadające wszystko, nie będziesz o niego dbał.
No nie wierzę, dobra, sam sobie poradzę. Jeszcze ci pokażę, będę mieć najlepszy samolot na świecie.
Ale biedny samolot, co ci się stało?
Ty też chcesz mnie powyzywać, że mam słaby samolot? No dawaj, pośmiej się z niego.
Nie, co ty, nie ma opcji, nie chcę się z ciebie śmiać. Słuchaj, sam mam taki samolocik zabawkowy i bardzo lubię samoloty, rozumiem, że ty jesteś początkujący. Chętnie ci pomogę, Bobasku.
Jak to pomożesz? Co ty mówisz?
Mogę ci pokazać, gdzie możesz ulepszyć swój samolot, żebyś był lepszy.
Co, naprawdę nie żartujesz sobie?
Nie, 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 Bobasku, dawaj, patrz, chodź za mną. Tutaj jest takie pomieszczenie, gdzie będziesz mógł ulepszyć swój samolot.
Wow, chwila, czy tutaj pisze ulepsz samolot i jest taki mega słaby, który jest zamieniony na taki złoty. Naprawdę będę mieć złoty samolot, to jest niemożliwe.
No jasne, że tak, wystarczy, że tylko przelecisz przez te kółka i na końcu twój samolot się ulepszy.
O, o, ale ja się boję, że on w ogóle nie wystartuje.
Spokojnie, Bobasku, zobaczmy, czy dasz radę przelecieć chociaż przez coś takiego.
Ale mały okrąg mi zrobiłeś, czekaj, postaram się. Ej, uwaga, uwaga, uwaga i jestem, a nie, czekaj, coś się zepsuło. A, nie działa!
O, o, to jednak możesz mieć problem, ale mniejsza, dasz sobie radę, to jest jedyna opcja, żeby ulepszyć swój samolot. Ja lecę, trzymaj się!
Na razie, Steve'ie, dzięki za pomoc. O matko, czy mi się w ogóle to uda? Rozpędźmy się na maksa, może jakoś polecimy. Trzy, dwa, jeden, zaczynam, uwaga, leć samolociku i jest! Ej, jakoś leci, ale tak strasznie wolno. Jak to lata, ej, dobra, nie wiem, szybko musimy przelecieć przez te obręcze, ale gdzie tu jest meta? Nie widzę jej, a, zablokowałem się. Jest, coś tam widzę diamentowego, może tam jest koniec. Proszę, samolociku, tylko teraz nie spadnij. On jest najgorszym samolotem na świecie, ale chyba mi się uda. Proszę, i tu jest jakiś super samolot. Nie wierzę, czy ja go teraz ulepszę? Wow, i ulepszyło mi samolot. Ej, ten Steve nie kłamał. No i teraz mogę sobie latać. Wow, ej, on naprawdę dobrze działa. Na pewno lepiej niż tamten. Steve'ie, Steve'ie, mega ci dziękuję. Panie pilocie, zobacz co mam, jaki kozacki samolot. I co, zazdrościsz mi?
O ja, widzę, że już trochę się ulepszyłeś, ale spokojnie, i tak jestem lepszy od ciebie. Zobacz to, wsiądę w swój samolot i za chwilę ci pokażę, jak się przelatuje tamte kółka. Dobra, Bobasku, jesteś gotowy? To dawaj.
O nie, pilot wsiadł do tego samolotu. Dobra, ja jestem gotowy. Uwaga, lecimy!
Wow, ale to jest łatwe. Chwileczkę, muszę się rozpędzić, uwaga i...
Czekaj, pilocie, co ty robisz? Ej, zaraz, jaki on jest szybki!
Mój samolot jest za szybki na takie sasanki.
O nie, ja nie zdążę, ten jego samolot jest zbyt dobry.
Teraz mijam cię po raz kolejny.
Wow, ale to było kozackie. Nie, no ten pilot ma zbyt dobry samolot.
Hahaha, nigdy mnie nie pokonasz, mój samolot jest najlepszy.
O nie, może teraz mi się nie udało, ale musimy go ulepszyć jeszcze bardziej. Musimy ulepszyć nasz samolot i patrzcie, Barbie jest zajęta. To w takim razie może podejdziemy pod ten samolocik, odłożymy go tutaj i wsiądziemy do tego wielkiego czerwonego. Dawajcie, hops! I jesteśmy w samolocie Barbie. Wow, ale superowo, naprawdę się cieszę. Ale mamy kozacki samolot, no i teraz będziemy mogli nim super latać.
Chwileczkę, Bobasie, jesteś tutaj? Nie, to nie jest jeszcze to, co możesz mieć. Ja znam sposób, jak możesz jeszcze bardziej ulepszyć swój samolot.
Serio? Jeszcze bardziej nie wierzę ci, no to mów.
Musisz zlecieć nim tam na dół i wykonać zadania, które będą na dole.
A to na pewno będzie bezpieczne.
O tak, Bobasku, wierz mi, że tak.
No dobra, Stevie, wierzę ci, to wskakuję. Wow, ale lecę na dół i zaraz, co to jest za miejsce?
Powodzenia, musisz przejść przez te kolce.
O matko, co to jest? Ale te kolce są ogromne! Ostrożnie, dobra jestem i teraz możemy sobie na spokojnie latać i przejść pomiędzy tymi kolcami, tylko one są tak ostre. Nie chcę w nie wpaść. O nie, ile ich tutaj jest w ogóle? To je tutaj postawił, ale jak będę mieć lepszy samolot, to jest na pewno tego warte. I ostatnie kolce, co jest? Jesteśmy, przelecieliśmy dosyć nieźle, a teraz mamy do wyboru lawę albo jakąś truciznę. Wybiorę może truciznę, bo tutaj chyba nie zginę, prawda? A, co się dzieje? I chwila, tu są kolce! O nie, muszę wrócić. Czyli może jednak wybierzemy lawę, a co jak ja zginę? Dobra, nieważne, wchodzimy tutaj i... Wow, ale to jest samolot! Jaki on jest potężny, taki złoty! Wow, ale on jest wielki i taki złocisty i on mega szybko zasuwa, no nie mogę. Dobra, wracamy tam. I jesteśmy na górze, Steve'ie, dziękuję ci, ale mam teraz samolot.
O tak, widzę, że nieźle zupgrade'owałeś swój samolot.
O tak, teraz na pewno pokonam tego pilota. Dzięki, Steve'ie, teraz go rozwalę. Dobra, pilocie, teraz mnie nie pokonasz. Patrz, jaki mam złocisty samolot, widzisz to?
O ja, to może być naprawdę ciężkie. Nie wiem, czy w sumie dam radę cię pokonać, ale dobra, ścigajmy się.
Gotowy jesteś? Trzy, dwa, jeden, dawaj, startujemy! O, mój samolot ledwo się mieści, ale daję radę.
O, ja nie daję rady, chwileczkę.
Ale ty masz słaby samolot, nie wierzę w to, zaraz cię rozwalę.
Jest mi ciężko naprawdę przelatywać, a ty masz takiego wielkiego, a!
Wow, rozwalam te wszystkie okręgi, nic nie stanie mi na drodze. Ale lecę, ciekawe gdzie jest ten pilot. <laughs> Haha, gdzieś na samym początku, ale on ma słaby ten samolot.
Już cię doganiam, chodź tutaj.
Ej, ale ty nie przyjeżdżasz przez kółka, to jest nie fair. Dobra, rozwalam cię. I ostatnie kółko, koniec, udało mi się. I co, pilocie, rozwaliłem cię.
Ale to było ciężkie. Dobra, Bobasie, pokonałeś mnie. Możesz sobie wziąć oczywiście ten samolot diamentowy.
Ale super, lecimy do niego! Ale sekunda, co się dzieje tej wieży? Ktoś spalił lotnisko, o nie!
Pomocy, za chwilę ta wieża się zawali, zaraz spadnę.
Poczekaj, Stevie, pomogę ci, wszystko w porządku.
Pomocy, zaraz nie wytrzymam, proszę pomóż mi, Bobasie.
Wsiadaj na mój samolot, pomogę ci!
Jasne, że tak, dobra, hupu.
Mam cię, Stevie, zobacz, teraz cię spokojnie wyrzucę na ziemię.
O ja dziękuję ci bardzo, w końcu ktoś mnie uratował.
I uwaga, lądujemy przy najlepszym samolocie.
Dziękuję ci bardzo, gdyby nie ty, to umarłbym na tej wieży.
Nie ma za co, gdyby nie ty, nie miałbym takiego superowego samolotu. A teraz pora przetestować tego wariata. I uwaga, okej, jaki ten samolot jest szybki. Rozpędzamy się i sekunda, wow, jak my lecimy. Dobra, ten samolot jest najszybszy. O, ja cię kręcę.
O, dzieciaczku, widzę, że sobie zrobiłeś najlepszy samolot, ale on wygląda super. Może dałbyś mi się przelecieć nim?
Nie ma opcji, nie chciałaś mi pożyczyć twojego samolotu, to teraz sam będę sobie latał. O matko, ten samolot diamentowy jest najlepszy na świecie.